Pierwsza myśl, jaka mnie tutaj się, że tak powiem, nasuwa, to ta, że trzeba takie rzeczy robić. Niezależnie, czy na koncert przychodzi 20 osób, czy 220 osób. Mówię o szlachetnych koncertach klubowych. Jest to festiwal, może nie festiwal, trzecia Zielonogórska Wiosna jazzowo-bluesowa i nazywa się to LOTTO Jazz Blues. Druga, no, banalna i trywialna <laughs> myśl to jest ta, że nie jest łatwo. Ale przecież nikt nie obiecywał, że będzie łatwo. Jeśli chodzi o współpracę, wiadomo, że klub taki jak Piekarnia Cichej Kobiety nie jest sam w stanie zorganizować koncertu od początku do końca. Musi mieć partnerów, musi mieć partnerów głównych, musi mieć partnerów, że tak określę, drugiej linii, ale też i patronów medialnych, tak? I no, media po prostu, które wspierają i to w stopniu bardzo znaczącym. Był partner strategiczny czy główny, który właściwie dzięki niemu całe to przedsięwzięcie mogło, że tak powiem, być, można było kontynuować. LOTTO Jazz Blues to festiwal, nie festiwal, to spotkania muzyczne, gdzie przede wszystkim prezentowany był jazz. Jazz na europejskim, światowym, nawet można tak pokusić się o takie stwierdzenie, ale też i na najwyższym polskim takim poziomie. Mięsistego, dobrego, krwistego bluesa mieliśmy tyle, że I często ludziom albo się nie chce, albo twierdzą, że nie są przygotowani na ten rodzaj muzyki, że jest to trudna muzyka, a to dosadnie mogę powiedzieć guzik prawda. <laughs> Udało nam się zaprosić wielu artystów, świetne formacje jazzowe, bluesowe. Cała wiosna stała na bardzo wysokim poziomie artystycznym, co stwierdzali nie tylko ci, którzy tutaj przybyli, ale też ludzie, którzy zapoznawali się z tym programem, krytycy muzyczni. Wykazało zainteresowanie też Jazz Forum. Koncert Marka Napiórkowskiego, jego płyta autorska Up wywołała taki entuzjazm, że po prostu emocje sięgały zenitu. Ale było też i wielu innych wielkich artystów. Nicky Bass, świetny bluesman amerykański, i doktor blues, czyli Krzysiek Rybarczyk z Wielką Łodzią. Nasza formacja jest for Jazz i głównym problemem jest to, że oni są stąd. Wszyscy, prawie wszyscy mieszkańcy mówią, a to nasi muzycy, to kiedyś tam wpadniemy ich posłuchać. To są specjalne koncerty i nie należy ich opuszczać, bo to nasi chłopcy. Nie, trzeba przyjść ich posłuchać, bo oni zasługują na to jak najbardziej. Grają dobry, dobry jazz. Może nie słabszy, ale trochę więcej oczekiwaliśmy po koncercie Chrisa Jaggera. Zespół Buraki, formacja z Wrocławia, która występowała, dali bardzo dobry koncert. Natomiast Chris Jagger 10 lat temu był o wiele ciekawszy, interesujący.
Z wielkich artystów naszych, rodzimych, Wojtek Karolak i dwa saksofony, zresztą lubuskie, <laughs> więc te akcenty, bo Robert Chyła i Tomek Grzegorski to są panowie z Nowej Soli. Potem filary jazzu polskiego, ale przecież znane w Europie, a nawet i w świecie. Włodzimierz Nachorny, uśmiechnięty przy klawiszach i do tego Marianna Wróblewska, która z olbrzymim temperamentem takim jazzowym śpiewała. Good Morning Blues. Igor Łojko na harmonijce, ale też jako wokalista. A no, jedna z najlepszych, ja twierdzę, że najlepsza gitara bluesowa to Filip Kozłowski, tak? Ale i też pozostali muzycy. Adam Bałdych, który znalazł czas pomiędzy jednym a drugim dużym koncertowaniem, żeby wpaść do Zielonej Góry i zagrać. Zresztą po raz kolejny zajechał, on lubi tutaj grać. Mówi, że jest pewien jakiś magnetyzm, coś tu się takiego dzieje, wytwarza, że on po prostu szaleje tutaj na scenie. No i na końcu Chip Tobacco. To wielka niewiadoma tych spotkań muzycznych. To znaczy wiedzieliśmy, że to odkrycie bluesowe 2013 roku, ale no, co innego tytuły, a co innego potem koncert. No i byliśmy wprost oszołomieni. Wiosna jazzowo-bluesowa zielonogórska toczyła się przez ponad 2 miesiące. I jest jak gdyby przejście naturalne, no bo już kilkanaście lat chyba, czy ponad 10 przynajmniej gramy noce bluesowe w ramach Lata Muz Wszelakich. Ta współpraca układa się bardzo dobrze. Układa się bardzo dobrze, jako że ZOK nam wierzy. <laughs> To jest bardzo cenne, że my nie musimy udowadniać, że przedstawiamy program autorski i on jest akceptowany.
To jest takie trochę niezręczne, bo chwalę coś, co sam robię, co oczywiście realizuję nie sam, bo tak jak powiedziałem, mam wielu partnerów. Byli na tych koncertach fachowcy od muzyki, wykładowcy, muzycy. I wydaje mi się, że w Zielonej Górze za mało się rozmawia. Za mało się rozmawia o wydarzeniach muzycznych. Bo ja twierdzę, że to, co żeśmy tutaj zaprezentowali, jest to materiał też do dyskusji. To jest banał, co powiem, ale tworzy się pewien ferment, tak? Jest to przyczynek i możliwość skorygowania, ale też zrealizowania kolejnej edycji.